Kto pierwszy zaczyna? Matylda, powiedz coś o sobie.
No to tak, jestem Matylda, mam 14 lat, tańczę od 9 lat, z Mikołajem w parze od 6. No i taniec to jest moja pasja, no i kocham tańczyć.
Nazywam się Mikołaj, mam 15 lat, tańczę sportowo 6 lat z Matyldą, ogólnie tańczę 8 lat. Moją pasją jest taniec i jedynym, co tak naprawdę mam w życiu. Bardzo go kocham.
Witam Was serdecznie. Chciałabym zadać Wam parę pytań. Kto ma bardziej zwariowane pomysły? Kto jest większym leniem? Kto rozsądniej wydaje pieniądze? Kto wszystkiego pilnuje w Waszej parze? Kto więcej trenuje? Czy ktoś z Was jest lepszym kierowcą? Kto pije więcej kawy? Kto się bardziej denerwuje na turniejach? A kto się szybciej denerwuje na treningach? Kto częściej się spóźnia? Kto pierwszy przeprasza po kłótni? Kto wpadł na pomysł tańca razem? Kto jest lepszy? Kto jest większym leniem? Kto więcej gra na komputerze? Kto się zdrowiej odżywia?
Kto chce się szybciej wyprowadzić z domu? Kto jest starszy? A kto dłużej tańczy? Kto ma więcej do powiedzenia? Kto zaczyna kłótnie? Kto lubi Harry'ego Pottera? Kto dłużej śpi? Kto je rano śniadanie? Kto kocha zwierzątka? Jak się czuliście, stojąc na podium Mistrzostw Polski w łacinie?
Super uczucie, bardzo dumne, dumni byliśmy z siebie.
Tak, i na pewno nie udałoby się to, gdyby nie wielka pomoc trenerów i rodziców.